Dzisiaj mamy na drugiej lekcji samojeba Leonka, jak ja to mówię. Pokażę Wam, jak się komunikować z psem z tej rasy, żeby on zwracał na nas uwagę. To jest smycz. Większość ludzi mówi, jak przychodzą do mnie na treningi, że ona jest do wyprowadzania psa na spacer. A to jest kapitalny komunikator między właścicielem i psem. Kiedy się komunikujemy z psem tej rasy? Wtedy, kiedy pies na nas nie patrzy, tak jak w tej chwili. Zwróćcie uwagę, na czym polega ta komunikacja. Okej, no super, mój Leonek, czyli mój kochany, dużo ciepła. Czyli dyscyplina, bo mi się nie spodobało, że on na mnie nie patrzy, a później ciepłe słowo. Kocham cię, maleńki. Nie patrzy, zwróćcie uwagę. Okej, mój kochany, pięknie, cudownie. Oczywiście są osoby, które powiedzą: Jezu, jak on krzywdzi tego psa, on go szarpie. Nie, to nie jest szarpanie, to jest komunikacja. A wiecie, co się później dzieje? Ja to spróbuję. Ja powiem samo jedno słowo magiczne, zwróćcie uwagę. Leon, okej, super, mój kochany, okej, pięknie, pięknie ty mój samojebku. Ale to jest początek nauki i dlatego z psem tej rasy się komunikujemy. One żyją w takiej swojej bańce, jak ja to mówię. I ten pies jest w tej bańce, ludzie wychodzą z nimi na spacer, a on tylko niuchanie, skakanie, a właściciela ma cały czas na 4 litery, nie powiem gdzie. Więc trzeba dużą uwagę zwrócić przy tej rasie na komunikowanie. Proszę zobaczyć. Okej, super, mój kochany Leoś, pięknie, no tak, mój przyjacielu, czyli dyscyplina i miłość. W życiu samojeba musi być. 1/3 zabawa, 1/3 dyscyplina, 1/3 miłość. Komunikacja smyczą w tej rasie to jest podstawa. Zwróćcie uwagę, ja powiem samo okej. Okej, super Leoś. Widzicie, jak on już to zajarzył? No pięknie, mój przyjacielu, super piesiurek i smakołyk. Czyli komunikacja smyczą, komunikacja tonem głosu i komunikacja smakołykiem. Wtedy taki samojeb, zwróćcie uwagę, jak on na dźwięk zareaguje. Próbujemy. Pierwszy raz, tak?
Tak.
Okej, pięknie, mój samojebku. Super pieseczek, widzicie, on ma całe otoczenie w tyłku. On nie patrzy nigdzie, tylko jest przy mnie. Ja mam cały czas luźną smycz.
Uczcie się tych samojebów, jak ja to mówię, bo uwielbiam tak mówić. Po prostu, bo to są psy, które będą później całe życie, jak nie będziecie z nimi pracować, chodzić. Na czym? Na szelkach. Nie będą mogły biegać. Nie wszystkie oczywiście, ale tak generalnie bywa. Czyli jeszcze raz, jak pies nie patrzy na was i ma was w tyłku, to co my robimy? Jeszcze raz, komunikujemy się. W jaki sposób? Okej, no pięknie, patrzysz na mnie, tu jestem. Tu jestem, mój kochany, tak. Dobry piesek i ciepło. Od tego trzeba zacząć naukę psa. Możesz wyłączyć.